Olkusz to miasto wielkich możliwości.
Olkusz dla mnie jest areną przyszłych działań w roli radnej powiatu.
Olkusz to dla mnie miejsce spotkania niezwykłych osób.
Mieszkam w Olkuszu, moim rodzinnym mieście, od ponad pięćdziesięciu lat.
Olkusz to dla mnie miejsce, w którym każdy człowiek jest ważny, bez wyjątków.
To miejsce, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie.
To dla mnie dom i rodzina.
Olkusz to miejsce, gdzie życie ma smak.
Jest dla mnie ostoją życia, kultury i tradycji.
Olkusz to moje miasto rodzinne. To miasto, w którym chcę, żeby wychowywały się moje dzieci.
Bogumił Sobczyk, starosta olkuski.
Marida Zoń, dyrektor zespołu szkół numer cztery w Olkuszu.
Marta Michoń, głos osób niepełnosprawnych. Prezes Polskiego Związku Niewidomych, Koło Powiatowe w Olkuszu.
Piotr Kajda, jestem lekarzem.
Anna Mrówka, pomagam osobom z niepełnosprawnościami i osobom wykluczonym społecznie.
Bartosz Piasny, jestem strażakiem z O S P w Gornicach, jestem społecznikiem.
Bożena Kulik, pielęgniarka.
Łukasz Ślęzak, jestem restauratorem.
Reprezentuję mieszkańców obszarów wiejskich.
Wojciech Ozdoba, radny Rady Miejskiej w Olkuszu.
Olkusz to wy. Kandydujemy dla Was. siódmego kwietnia wybierzcie pewną przyszłość.